F S O Warszawa. Opis, historia, dane techniczne. Czyli bardzo znany polski samochód osobowy produkowany przez fabrykę samochodów osobowych w Warszawie w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. I był to pierwszy samochód osobowy produkowany seryjnie po drugiej wojnie światowej. W Polsce oczywiście. Jego następcą został polski Fiat sto dwadzieścia pięć P. O tym Fiacie jest już materiał na kanale. Łącznie wyprodukowano dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt jeden egzemplarzy, chociaż ta liczba nie jest do końca pewna, ponieważ najprawdopodobniej na przykład Warszawy produkowane dla milicji, dla wojska nie były wliczane do tych statystyk. Z tej liczby ponad ćwierć miliona wyprodukowanych Warszaw, siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset trzydzieści cztery Warszawy zostały sprzedane za granicę. Początkowo podpisaliśmy umowę z Włochami, żeby uruchomić u nas produkcję licencyjną Fiata, żeby Włosi wyprodukowali fabrykę, no ale pewne decyzje ze wschodu, naszego, można powiedzieć, brata ówczesnego, spowodowały, że musieliśmy zamiast Fiata rozpocząć produkcję, która została nam narzucona przez Z S R R. I tutaj dostaliśmy, oczywiście odpłatnie, nie za darmo, dokumentację i maszyny do produkcji Gaza M dwadzieścia Pobieda. Pobieda. I szóstego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku wyprodukowano pierwszą Warszawę M dwadzieścia. Tylko że to był na początku tylko montaż z części dostarczanych z Z S R R. Dopiero z czasem zaczęliśmy produkować coraz więcej kolejnych elementów części i taka pierwsza Warszawa, która powstała w pełni z polskich części, to rok dopiero tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty, czyli prawie pięć lat zajęło nam wdrożenie pełnej produkcji Warszawy. I tutaj taka ciekawostka pierwsza. Planowano, że co rok, kiedy ta produkcja już się rozkręci, z fabryki będzie wyjeżdżało dwadzieścia pięć tysięcy Warszaw. Ale nigdy to się nie udało. Nigdy nie udało się nawet do tej liczby zbliżyć. W tym najlepszym roku, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, wyprodukowano siedemnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt Warszaw. Można powiedzieć, że do początku lat sześćdziesiątych nawet nie zbliżono się do pięciu tysięcy sztuk. Chociaż już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku rozpoczęła się sprzedaż za granicę Albania, Bułgaria, Chiny, Rumunia i wiele innych państw, ale o tym na koniec. Za sekundkę trochę danych technicznych, ale na początku wersję, ponieważ trzeba zaznaczyć, że był to samochód cały czas modernizowany i zmieniany, przystosowywany do tych nowych warunków. I tak, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego do pięćdziesiątego siódmego roku powstawała Warszawa M dwadzieścia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku pojawiła się Warszawa M dwadzieścia model pięćdziesiąt siedem.
która została później nazwana dwusetką, Warszawą dwieście. I ona była produkowana do sześćdziesiątego roku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku rozpoczęła się produkcja Warszawy dwieście jeden i trwała do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku rozpoczęła się produkcja Warszawy dwieście dwa i trwała do sześćdziesiątego czwartego roku. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku rusza produkcja Warszawy dwieście trzy dwieście cztery, później przemianowanej na Warszawę dwieście dwadzieścia trzy dwieście dwadzieścia cztery. Dlaczego zmieniono nazwę, o tym później. A produkcja zakończyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Oczywiście do tych podstawowych wersji osobowych należy do, doliczyć furgony, pick-upy czy też wersje kombi. Zacznijmy od nadwozia. Ponieważ Warszawa początkowo występowała jako czterodrzwiowy fastback, nazywany garbusem. Były to pierwsze Warszawy M dwadzieścia, które jako właśnie fastbacki powstawały do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Długość to cztery metry sześćdziesiąt sześć i pół centymetra, szerokość sto sześćdziesiąt dziewięć i pół centymetra, wysokość sto sześćdziesiąt cztery centymetry i tutaj te wymiary lekko się zmieniały w czasie produkcji, ale dosłownie o centymetry. I tak jak powiedziałem, w sześćdziesiątym czwartym roku ten garbus, można tak powiedzieć, to nadwozie nazywane garbusem czy też warszawianką, zostało zastąpione przez czterodrzwiowe nadwozie sedan. Wcześniej, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku pojawiło, pojawiła się wersja pick-up. Dwudrzwiowy pick-up, który mógł przewozić nawet pięćset kilogramów ładunku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku pojawiła się Warszawa Kombi, pięciodrzwiowe kombi. Ale nie wolno zapominać, że Warszawa to nie tylko sama Warszawa, która mocno się zmieniała, ale też pojazd, który stał się dawcą podzespołów do takich samochodów jak Żuk, Nysa czy też Tarpan. I ani Żuk, ani Nysa, ani Tarpan nie mogłyby powstać, gdyby nie wykorzystanie części elementów z Warszawy, ponieważ w nich, można powiedzieć, bardzo szeroko stosowano te elementy. Napęd początkowo stanowił tylko jeden silnik, później pojawił się silnik kolejny i był to dolnozaworowy silnik rzędowy z czterema cylindrami oznaczony jako M dwadzieścia o pojemności dwa tysiące sto dwadzieścia centymetrów sześciennych i mocy pięćdziesięciu koni mechanicznych. Ta moc później lekko się zwiększyła. Moment obrotowy wynosił sto dwadzieścia dwa niutonometry, skrzynia biegów była trzybiegowa, tylko jedynka była niesynchronizowana, dwójka, trójka były zsynchronizowane. Czterobiegowa skrzynia biegów pojawiła się dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. I taka Warszawa M dwadzieścia z tym silnikiem była w stanie osiągnąć sto pięć kilometrów na godzinę, a rozpędzenie się do stu kilometrów na godzinę zajmowało około czterdziestu pięciu sekund, więc i tak lepiej niż w maluchu.
Masa Warszawy M dwadzieścia wynosiła tysiąc czterysta sześćdziesiąt kilogramów. Z czasem ta masa troszkę się zmniejszyła. Tutaj naprawdę dużo pracy włożono w to, żeby w produkcji Warszawy zużywać jak najmniej materiałów. A dopuszczalna masa Warszawy M dwadzieścia to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt kilogramów. Tu muszę zaznaczyć, że już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Warszawa nie była do końca konstrukcją zbyt nowoczesną. To nie było coś nowoczesnego, to był jednak pojazd oparty na rozwiązaniach no dosyć już leciwych. Zawieszenie. Z przodu było niezależne, z tyłu sztywny most napędowy plus resory piórowe i amortyzatory hydrauliczne. To zawieszenie też było zmieniane, żeby po prostu było lepsze. Spalanie wynosiło teoretycznie trzynaście czternaście litrów, chociaż w rzeczywistości często bywało o wiele większe i często przekraczało szesnaście litrów. Zbiornik paliwa mieścił pięćdziesiąt pięć litrów. Cały czas oczywiście trwały prace nad modernizacją, mod-, unowocześnianiem konstrukcji i na przykład opracowano silnik górnozaworowy oznaczony jako S dwadzieścia jeden. O nim za chwilę, ale zmian było o wiele, wiele więcej. Nie dotyczyły tylko poprawy samego pojazdu, żeby był lepszym samochodem, ale też żeby koszty jego produkcji były niższe, żeby ta czasochłonność produkcji była jak najniższa. I w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku trafia do produkcji zmodyfikowana wersja Warszawy M dwadzieścia, oznaczona początkowo jako model pięćdziesiąt siedem, ale później nazwana Warszawą dwieście. Zmieniono troszkę wygląd i zewnętrzny, i wewnętrzny. Silnik zyskał dwa konie mechaniczne i Warszawa dwieście mogła już rozpędzić się do prędkości stu piętnastu kilometrów na godzinę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku wprowadzono model dwieście jeden z kolejnymi zmianami w wyglądzie, z kołami już piętnastocalowymi zamiast szesnastocalowych. Można też było kupić wersję Lux, która miała dwukolorowe malowanie oraz dodatkowe elementy zewnętrzne. To była taka wersja po prostu luksusowa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku pojawia się w Warszawie silnik górnozaworowy S dwadzieścia jeden. I takie Warszawy oznaczone były jako Warszawy dwieście dwa. Ten silnik już miał moc siedemdziesięciu koni mechanicznych, prędkość maksymalną około stu trzydziestu kilometrów na godzinę, a rozpędzenie się do stu kilometrów na godzinę zajmowało około dwudziestu dziewięciu sekund, więc postęp duży. Teoretycznie spalanie miało być niższe niż w dolnozaworówkach o jeden dwa litry. Z tym oczywiście bywało różnie, jednak ten silnik górnozaworowy był bardziej ekonomiczny. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku pojawia się model dwieście trzy z górnozaworowym silnikiem S dwadzieścia jeden i model dwieście cztery z silnikiem dolnozaworowym M dwadzieścia.
Ale takie oznaczenie modeli spowodowało, że Peugeot no, zaprotestował, ponieważ to Peugeot miał zastrzeżone trzycyfrowe nazwy z zerem w środku. Dlatego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku ta sama Warszawa, nic można powiedzieć niezmieniona, musiała zmienić nazewnictwo. I zamiast Warszawy dwieście trzy dwieście cztery pojawiły się Warszawy dwieście dwadzieścia trzy i Warszawy dwieście dwadzieścia cztery. Ten nowy model produkowany od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku był już czterodrzwiowym sedanem. Zmian znowu było dużo. Na przykład dolnozaworowy silnik M dwadzieścia zyskał troszkę znowu mocy, osiągał już pięćdziesiąt siedem koni mechanicznych, przednia szyba już nie była dzielona, była jednoczęściowa i cała masa innych zmian. Pamiętajmy, że w czasie tych wielu lat produkcji, tych dwudziestu dwóch lat produkcji, wprowadzono kilka tysięcy zmian w konstrukcji Warszawy. Zanim powiem o tych wersjach użytkowych, kilka słów o tym, jak oceniana była Warszawa przez jej współczesnych. Oczywiście zwykli ludzie, którzy byli w stanie kupić Warszawę, ponieważ trzeba pamiętać, że ta Warszawa raczej trafiała do przedsiębiorstw państwowych, organizacji, urzędów państwowych, to byli oczywiście bardzo zadowoleni. Natomiast ludzie, którzy mieli dostęp do pojazdów nowocześniejszych, zachodnich, czy też po prostu nowszych konstrukcyjnie, potrafili pokazać wiele wad tego pojazdu. Na przykład niezbyt mocny silnik, który przy tej masie no, jednak sprawiał problemy, wysokie spalanie, nie do końca dobry układ hamulcowy i wiele innych wad. Ale były też zalety. Zalety, które były często wymieniane, takie jak prostota konstrukcji, trwałość, to, że w ogóle jest taki samochód. I był to pojazd oczywiście, no można powiedzieć, troszkę odstający od światowej czołówki, ale jednak był czymś, co było w stanie przewieźć odpowiednią ilość towaru i ludzi, no i nie sprawiało jakichś większych problemów. Było to coś bardzo, bardzo wówczas fajnego. Ale te wersje użytkowe. I tak, mamy pick-up, który powstał na początkowo, żeby na przykład w czasie wyścigu pokoju, czyli takiego wyścigu kolarskiego, można było przewozić rowery i części do nich. Ale oczywiście ten samochód był też potrzebny w całym państwie. Niestety jego powstawało tylko kilkaset sztuk rocznie. Była, był to samochód dwudrzwiowy i mógł przewozić pięćset kilogramów ładunku. Był oznaczany jako dwieście P, dwieście jeden P i tak dalej, z końcówką P. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku rozpoczęła się produkcja furgonu opartego na pick-upie, ale ta produkcja była krótka, ponieważ w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku pojawiła się Warszawa Kombi dwieście trzy, dwieście cztery K, później dwieście dwadzieścia trzy, dwieście dwadzieścia cztery K. Również oczywiście większość rozwiązań to ta zwykła Warszawa sedan, silnik i przeniesienie napędu, no dosłownie prawie wszystko było takie samo. Oczywiście wzmocniono zawieszenie, dokonano kilku zmian, ale jednak i pick-up, i kombi nie były samochodami mocno różniącymi się od tej zwykłej, normalnej. W końcu podniosłoby to koszty, no i trzeba by opracować wiele nowych elementów. Oczywiście do tego dochodzą różne inne warianty: drezyna, radiowóz, karetka, sanitarka, ambulans. Warszawa była samochodem do wszystkiego. No i tak jak wspomniałem, to na Warszawie powstał Żuk, Nyska, później Tarp. Najwięcej Warszaw, jak mówiłem, wyprodukowano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Wtedy powstało siedemnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt sztuk. No, te dwadzieścia pięć tysięcy docelowej produkcji nigdy nie zostało osiągnięte, a kiedy wprowadzono polskiego Fiata sto dwadzieścia pięć P, po prostu Warszawa jeszcze była produkowana, jednak no, ten Fiat był o wiele bardziej nowoczesny. No i w końcu zrezygnowano z jej produkcji. Tu jeszcze raz podkreślę, że te ponad ćwierć miliona wyprodukowanych egzemplarzy to może być tak nie do końca prawda, ponieważ najprawdopodobniej te Warszawy produkowane dla wojska i dla policji, przepraszam, dla milicji były niewliczane do tych głównych statystyk. Oczywiście sprzedawano za granicę. Głównie była to Bułgaria, ponad dwadzieścia sześć tysięcy sztuk, Węgry, ponad dwadzieścia jeden tysięcy sztuk i Chiny, ponad osiem tysięcy sztuk. Łącznie dwadzieścia pięć krajów na pięciu kontynentach. Brazylia, Mongolia, Kolumbia, Norwegia, Iran, Arabia Saudyjska, Birma czy też Turcja. W Turcji lubili Warszawy naprawdę taksówkarze, zwłaszcza furgon. Więc oczywiście była to konstrukcja niezbyt nowoczesna, pełna wad, pełna rozwiązań, które no, nie dało się już zmodernizować, ale była. Był to taki nasz miś na miarę naszych możliwości. Narzucony nam, no ale jednak mieliśmy pojazd, który przeszedł do legendy jako nasz polski samochód, chociaż oczywiście do końca no, nie jest to całkowicie prawda. Ale Warszawa chyba już na zawsze zostanie legendą. No i wielu z nas, mam nadzieję, że wśród oglądających też, chciałoby mieć Warszawę. Oczywiście też bym taki pojazd chciał, najchętniej w wersji pick-up albo kombi. Nie wiem czemu, ale właśnie ta Warszawa, no może jeszcze te pierwsze garbuski, ale taka Warszawa kombi marzę. Ale ceny oczywiście skutecznie to blokują, więc subskrybuj, oglądaj, proponuj, pokazuj znajomym, wrzucaj na swoje media społecznościowe. Może poza maluchem, który już się znalazł w garażu, no nie do końca w garażu, kiedyś pojawi się Warszawa. Pojazd bardzo fajny, naprawdę świetny. Troszkę przejażdżka może rozczarować, no ale pamiętajmy, to konstrukcja sprzed ponad siedemdziesięciu lat. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.